Dobra, dobra, jesteśmy z powrotem. Jest ze mną Afroman.
Marion Afro. Afro Marion.
Właśnie, kontynuujemy seryjkę.
<laughs> Już tak spokojnie się zrobiło.
Chwilowo.
<laughs>
Jakiś staw widzę.
Kuba, Kuba, patrz.
Je, moczymy dupę!
<laughs> Kuba, o, chodź na chwilę.
Gdzie ty jesteś?
Pa, jak z tego, z jak epoki lodowcowej Maniek. Czekaj, gdzie to? O. Patrz! Mleczyk! Ostatni w tym sezonie!
<laughs>
<laughs> Właśnie, moczymy dupę.
Czekaj, co to właśnie? A, bo to coś się tutaj wyświetliło.
Jeee.
Patrz.
Tu.
To właśnie co to jest?
Czekaj.
Jakiś...
Bez jeszcze, jeszcze...
To jest chyba dla dorosłych, że oglądać.
<gasps> Z miłą chęcią.
No, jakaś... <laughs>
<laughs> Lul, what? O, już dziadki lecą, już prują. Moc, o jo, ile? Kuba, zacząłeś się rozpieprzyć cały.
Jakąś tu jumperezę zrobili. Chinka mi tu płacze.
Kobieta ci człowieku pleczy.
O, następny.
O. Co to jakiś shuriken, ty? A to jest ta chińska moneta.
Yang?
No,
Znaczy Yen?
chyba, nie wiem, bynajmniej wiem, ja taką monetę mam nawet w domu jeszcze. Mogę ci nawet, jeżeli ją znajdę, to mogę ci ją pokazać.
Tak?
No taka identyczna, tylko że taka stara, no. Coś taką z dziurą, wszystko, no.
O. O, następny. To chyba mam jakieś te domki aktualizować. Wow!
Jo! Co to?
Łapcie grenade'a. Wow, poszło dużo.
Wszystkich. <laughs>
Klauny! Za tobą.
O, młyn. A fajny. O, klauny. Yeah. Yeah.
Fajnie, bo jeśli z bliska ich trafimy, to na shota.
Łap Grenada, gnoju. What the? Jak się zesrałem, trzech na mnie jechało. What? No jaki gnojek zachodzą, ty.
Oka.
Ile?
Serious sky.
<laughs>
Kurde, tak chwilowo. Mówiłem chwilowo, spokojnie.
No. O Jezu, z jednego shota dostałeś cztery padły. Już kolejne dziadki, no nie, no jakieś te samuraje, ty.
No trochę ich jest.
O, Grenada, bitches. Tak skumulowały jakąś siłę, what the?
Kurde, wszyscy się tutaj skupili się was czterech na mnie. Shuriken za tobą. O, uratowałem ci. Kapeczkę.
Pupę.
No to...
Co to? <laughs>
No bo oni tak gadają.
O, the dog is fucking locked. No! O, ten już biegnie, coś. O, dał coś. O, dał armor. Chinek. What the? Chinejdy. O! O, jeszcze ta miła pani nam dała jeszcze HP.
Jeszcze HP. Klauny jadą.
Widzę właśnie z daleka, jak już próbuję.
Jeszcze HP nam niesie.
O, jeszcze lecę.
Daj mi to, babo.
Jak rzuciłaś tutaj do mnie? <laughs> Ciebie nie lubi.
Ej, wolisz murzyna?
<laughs> Najwyraźniej jestem przystojny.
To przez te afro.
No, to afro wszystko. To afro mnie upiększa.
No właśnie, o. Miałem to powiedzieć.
Bitch, please, my myślimy o tym samym. <laughs> Dokładnie trafiłem dwóch. Ihi, cieszę się, to chyba jeszcze otwarte powinny być. Bo się ucieszył.
Nie.
A Hino się ucieszył, podskoczył. Ihi. Jeszcze nie. O fuck! Grenades.
Ja pierdzielę.
Co? Tylko armia Roka i Roja. <laughs>
Czekaj, bo ja...
Co to? Suziku! Co to?
Czekaj, bo tu do jakiegoś domku podbiegłem.
Jednego chyba się pięć.
O, jest!
O, moneta. Oj tam.
Trzeba do tych domków podbiegać. Wow! Ale ammo i tego i HP jest dużo, wiesz?
No to właśnie widzę, o, ja siema jestem. No i o to chodzi, ty. Jej.
No i to tak właśnie trzeba z tymi. Jeszcze chyba jeden domek będzie z tego, co widać.
Czy tamten chyba nie jest? Oj, tamten jeszcze nie jest zruszony, ten pod młynem, to chyba trzeba do niego podejść. O, no, dobrze, wiem.
O, dobrze mówię.
No.
No, już tak sobie chodziłem i...
Fuck us.
No.
Fuck. Co za gówno. O, saving, to już coś zrobiliśmy dobrze. <laughs>
Poszedłem do tego domciu, ale... Jest HP przed tymi, przed bramą.
What? Kulka. Strzelaj w nie z tego. Fajnie, bo one tak wracają jakby. Zawracają, znaczy się. HP. HP Edition. Co ja mówię? <laughs> Kulki.
Wow, to kule! Fuck this shit!
Za gówno. Tłuste gówno. No nadal zablokowane.
Kurde, ale jak one tak szybko wszystkie wlecą, to jest przesrane jest. Nie wiadomo, w którą strzelać. Jest, nie wiadomo, w którą strzelać.
What? O, stanęły. Zablokowały się.
Nie mogą wjechać.
Co tak zrzuca? Jakieś te... Jakieś balony generują je. Co to ma być?
Wesołe miasteczko przejęły złowieszcze kule.
Da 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 da.
T-bone.
Fuck.
Kurde, jakieś dziadki latające, mnichy.
Mnichi. <laughs> No, no, mnichi, mnichi, pewnie.
Shaolina. Mnichy, no.
Dokładnie, kurwa, mnichi.
Wiem, mnichy. Chińskie mnichy.
Mnisi Shaolina.
Mnichi Shaolinów.
O.
Nie jest tego shotguna, trzeba władować. O, jest! Otworzyłem, o!
O. Trzeba było wyeliminować wszystkich.
Jej!
Think we're getting close to the main square.
Welcome.
Proceed through this street and we should be there in no time.
Can't wait to give my birthday surprise to
Będę czekał na moją rodzinę. What the fuck?
Wow, wow, gościu. Ogarnij jajo.
To zamknęły się. Zamknąłeś drzwi? Same się zamknęły.
Nie.
Magia. O fuck! Clown.
Otworzy chyba gość.
On ci wjechał w plery.
What?
A przed chwilą były otwarte i teraz już pisze, że the door is locked.
Shit.
What the? Musimy chyba wszystkich zabić znowu.
Fuck. O serducho.
Where?
It's been collected.
Ale to wszystkim nam leci to. O, nie trafiłeś kung fu. <laughs>
Bando król.
Co tu się w ogóle dzieje?
To te kulkami strzela.
What the?
Jakaś maszyna tam na górze i...
Grenade sami wal. Jak się ustawili we dwóch, widziałeś równocześnie, ty.
O. O diablo.
O to on, ten diabolo chyba strzela, ty. Ała.
Nie, to po prostu oni ze ściany wylatują. Wylatywali przynajmniej.
O jest. Ujo, ile?
A nie, dobra, o.
I like.
Nie!
Fuck us. Ale on silny.
O.
Fuck, ja mam grenadesów.
Jeszcze drugi, fuck, jeszcze trzeci!
Co to? Stary, jednogłośnie mogę powiedzieć, że mam przesrane.
No już serca mnie nie... No o, jeszcze jednego rozwaliłem.
Już dwa. No.
Dajesz dwa? Ładnie. Nie, tamten tylko jakiś taki silny.
O, a ta reszta taka słaba.
O! Dawaj, dawaj, póki co korzystamy.
What? O, ładnie. No tylko ten jeden, jakby taki, kurde, jakiś boss ten mini. What the fuck?
O, znowu coś znalazłem, czekaj.
Fuck us, już mam mało HP. Proszę, HP z skrzynek. O, jest HP, widzę jakieś.
Kurde, a nie, z tej strony muszę przejść. Słuchaj tego.
Extra life.
Ej, myślałem, że powiem coś innego.
<laughs> A co myślałeś, że powie?
To Siri.
Aha. <laughs> To jest epickie. Serious Gun.
Znowu będzie sieka, bo już widzę tyle tarcz i serce.
Ta? Ano. Wyjaśnia więcej niż 1000 słów. <laughs>
No.
Znowu dziadygi, no.
Damn.
Mnichy.
No mnichy przyjechały.
Mnichy.
<laughs> Mnichy przyjechały na swych dywanach latających, których nie ma. Jej. Suchar. O!
No.
<laughs> Za trochę.
<laughs>
<laughs> O.
Cześć, mi się pizza chciała.
No stary mi też. Potem nagranie pójdę się napiję. Centralnie chce mi się pić.
Kurde, HP wziąłem przez przypadek.
O, ja mam teleport. Kurde, już chyba tutaj nie wejdę. O, ja mogę.
Jest! Jest! Biorę to ten. O, jest.
Ta?
Znowu szybciej zabijamy.
Klauny, damn! Idźcie do cyrku, a nie mi tutaj. Ja, ile tego?
Dobra. Wow, a no ściągnąć tych kulków, kulków, kulków.
Skurków. <laughs>
Wow, znowu! Znowu!
<laughs>
Tak, fajnie powiedziałem.
Co tam jest ten, Diabolo?
No!
Na górze siedzi.
Gdzie tego widzisz?
O, już. Dwa grenadesy dostał i leży chłopak.
Te dziadki jakąś dupkę jak dostają, no to sieka ostro tutaj.
No epickie ceny.
Wow, wow, wow. Fajne rowerki mają.
Są 5 razy większe od tego roweru, ale dobra. <laughs> Też tam nie oceniam.
No.
<laughs> Co to? Się chamsko śmieją, ty. Kryształami jakimiś tymi różowymi strzelają.
Kapelutek im spadł. The door is locked. Ej, o co one w ogóle gadają?
<laughs>
Bluźnierstwo. Kryminały.
O, coś się tam. O, jest, o ja. What the? Co się dzieje? Co to? Skąd to? Tam jeszcze. No ja ile?
Kurde. Wszędzie te diabole.
O, ode mnie też.
Idealnie granatem dostał.
Ale za wysoko trochę, o.
No, widziałem właśnie.
Jeszcze ktoś? O nie, już tamty się cieszy, to już. O, fajna muzyka. Taka chińska.
Hiu.
Koniec! Kung Fu Master. <laughs>
Karnawał! Dobra. Następny odcinek. Cześć.